Wyobraź sobie ciszę. Ciszę tak absolutną, że słyszysz bicie własnego serca i szum krwi we własnych żyłach. To nie jest cisza spokoju. To cisza obca, wroga, która napiera na ciebie z każdej strony. To cisza białego, nieskończonego piekła Arktyki. W 1845 roku w tę właśnie ciszę wpłynęły dwa najnowocześniejsze okręty swoich czasów – HMS Erebus i HMS Terror. Na ich pokładach znajdowało się 129 zaprawionych w bojach oficerów i marynarzy, duma Imperium Brytyjskiego. Mieli zapasy na 3 lata i jeden cel – podbić ostatni niezdobyty szlak na ziemi. Zamiast tego zniknęli. Po prostu rozpłynęli się w lodowej pustyni, dając początek jednej z największych i najmroczniejszych zagadek w historii odkryć. To nie jest tylko historia o statkach uwięzionych w lodzie. To opowieść o tym, jak arogancja i technologia zderzyły się z brutalną potęgą natury. To kronika powolnego upadku w szaleństwo, głód i ostateczne tabu – kanibalizm.